Szwajcaria, Polska. Mecz o wyjście z grupy. Mecz otwarcia, mecz o wszystko, mecz o honor. To nie jest mecz o honor. Remis nam nie wiem, czy da wyjście. Porażka na pewno nie da, a wygrana na pewno da nam pierwsze miejsce. Tak, jak wygramy, to będziemy przed Szwajcarią, czy nie? Czy ja głupoty gadam? Tak, będziemy przed Szwajcarią. A więc przejdźmy do tego meczu. No, ze Szwajcarami mamy bilans całkiem dobry. Ostatnie spotkania to była wygrana, remis i wygrana. Ostatnie trzy mecze. Z czego jeden był na ostatnim Euro. No i czy w składzie coś zmieniać? Myślę, że nie będę nic tu zmieniał. Takim składem jak na Włochy wyjdziemy i na Szwajcarię. No i pobawimy się troszkę z koszulkami, bo oni wyjdą w białych, my w czarnych. No i po prostu rozpocznijmy spotkanie. Mecz o wszystko numer 2. Stadion Juventusu. No i Szwajcaria Polska. Faworyta ciężko określić w tym spotkaniu. No ale skoro z Włochami zremisowaliśmy, no to tutaj może wygramy. Nie chcę uprzedzać faktów. No ale to my gramy pod presją, a Szwajcaria tak naprawdę ma już pewny awans. No i składy na to spotkanie. Szwajcaria w bramce, Kobel, obrona Kneżewicz, Elvedi, Widmer i Akanji w pomocy Spielmann, Freuler, Xhaka i Fasnat i Frei, Embolo w ataku. Nie jest to ich najmocniejszy skład, ale na pewno nie jest to słaby skład. A Polska w bramce Drągowski, obrona Kiwior, Bednarek, Gumny i Karbownik, w pomocy Żurkowski, Moder, Zalewski, Marciniak i Buksa ze Świderskim w ataku. Tu się nic nie zmieniło co do spotkania z Włochami. A na stadionie w Turynie graliśmy już raz z Włochami i przegraliśmy 4-0 towarzysko. Dobra, ja się teraz zaczynam zastanawiać, czy to jest na pewno dobra formacja. A teraz Embolo i dośrodkowanie. Jeszcze Moder nie strzelał od razu. Podał Karbownikowi. Karbownik. Karbownik! Szkoda. Świderski, Żurkowski, jeszcze okazja. Z Włochami też ładnie graliśmy w pierwszej połowie, a w drugiej to byli oni już dużo lepsi. A teraz Embolo.
Żurkowski, Świderski i nie ma gola, ależ obrona Kobela. Coś niemożliwego. Jak on to odbił? To będzie jedna z być może najlepszych parad tego Euro. Karbownik, jeszcze Karbownik, ależ nie trafił. Ale teraz my, Marciniak, szansa i teraz pada bramka. Teraz już Kobel nie dał rady. Świderski z drugą bramką na tym Euro. 1-0. Troszkę może zwolnijmy teraz tempo. Oj, tu się niepotrzebnie bawi Drągowski. Panowie, utrzymajmy tą przewagę. Cytując klasyka. Frei Embolo. Freuler. Zalewski, koniec pierwszej połowy. Prowadzimy 1-0. No jesteśmy dużo lepsi od Szwajcarii. I czy to będzie drugie Euro z pierwszym miejscem w grupie? Na to się szykuje. Jeśli wygramy oczywiście. I Świderski blisko drugiej bramki. No i co? Kolejna akcja. Ale Buksa tu nie za bardzo ma do kogo dograć się. Dopiero teraz Adam Buksa. Szansa, ale Kobel to wybronił. Jeszcze Świderski 2-0. Mamy więc raczej pewny już awans z grupy, bo z 5 punktami tu na Euro się nie da nie wyjść. Jakoś tak może? A może tak? No nie. Koniec! Wygrywamy grupę D na Euro 2032. Tak jak na poprzednim Euro, tą grupę wygrywamy dosyć niespodziewanie, bo z trzeciego koszyka, wtedy z czwartego. No i 2-0. 12 strzałów Szwajcaria, tylko 2. Dużo lepsza była reprezentacja Polski w tym spotkaniu. No i jak się prezentują inne grupy? Za chwilę zobaczymy. Tutaj Włochy wygrywają, więc Włochy wyjdą z trzeciego. No i Chorwacja przegrała. Czyżby Chorwacja też na trzecim? Okej, zobaczmy. Anglia, Słowacja, Dania trzecia, tutaj Portugalia, Hiszpania, Rumunia. Czyli tak, wychodzi Dania z trzeciego miejsca, Czechy tutaj odpadają, Włochy wychodzą, Turcja, no i Chorwacja.
Z tych trzecich miejsc. No i na kogo trafimy w tej 1/8 finału? No oby nie było jakoś ciężko. Żeby nie była to jakaś Portugalia czy coś. Czy Francja, nie wiem. Turcja! No, z Turkami chyba jeszcze nie graliśmy w tej karierze. Zobaczymy w ogóle drabinkę turniejową. Słowacja, Belgia, no to Belgia. Tutaj my raczej, no, fajnie by było wygrać. Znowu, no, rywal na poziomie Szwajcarii może troszkę słabszy. Tutaj Portugalia, Dania to Portugalia. Niemcy, Szwecja to Niemcy. Francja, Chorwacja no to Francja. Szwajcaria, Holandia nie wiem, bo Holandia grała dosyć średnio w fazie grupowej. Anglia, Włochy. Tutaj chyba Anglię bym typował, no i Serbia, Hiszpania, no to Hiszpania. Gol ranking. Świderski i Kane 3 gole. To bardzo dobry widok. Asysty. Buksa 2. No, a więc Polacy rozwalają Euro S. I tak, w ćwierćfinale trafiamy najpewniej na Belgię. Oni są do ogrania. Z nimi graliśmy chyba tylko jeden raz. I wygraliśmy 2-1 w tym pamiętnym meczu. Naprawdę fenomenalnie. Więc tu półfinał jest do zrobienia. A półfinał, przypominam, daje Igrzyska Olimpijskie. Wiem, że to IRL działa inaczej, ale mi się nie chce w takie te bawić, że juniorzy będą, że U23 nie, bo po prostu nie chce mi się zmieniać wszystkich składów, żeby grały jakieś no-name 50 overall. Będą normalne składy na igrzyskach. Jeśli nie awansujemy, to oczywiście nie będę robił symulacji, bo to nie jest jakieś tam. No a więc Polska-Turcja o ćwierćfinał Euro. A teraz przejdźmy do losowania overallu.